Mamy dzisiaj dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Na spacer po swoich rewirach wybrałem się dzisiaj z rana, a to dlatego, że po południu mam wizytę u lekarza. No i będę już, już w bliskiej odległości od, od auta. Tam gdzieś mam auto, dosłownie z piętnaście dwadzieścia minut pieszo. Wszedłem, wszedłem na zrzucika, oczywiście mały, jak na tą porę, ciężko jest tykę dużą znaleźć. Jasny, ale widzę, że bez żadnych uszkodzeń. Szóstaczek. Podnosimy. Świeżutki. Chyba z nocy. Tu zaczął mu wyrastać już nadoczniak. Ładny, ładnie, ładnie ubarwiony. Tutaj grot górny taki wy-, wypłaszczony. Tak jakby w czasie wzrostu chciał się tutaj już wybić na widlicę. No proszę. Jest. Jest. Ładny. I co my tu mamy? Ładny. Podoba mi się. Mały, ale zgrabniutki. Jest, jest. No to pędzimy do domku.